Cześć moi kochani, witajcie na moim kanale Świat moich świnek morskich. Ogólnie jestem z mojego starego kanału, o tego, tutaj, Świat Malinki Malwinki, właśnie z tego. Ogólnie tutaj się zmieniły dwie rzeczy, czyli miseczki i ogólnie podłoże. Zmieniłam sobie na trucinki i ogólnie fajnie, fajnie to wygląda jakby, no. Nadal zapamiętały, że tam trzeba się załatwiać, a tutaj, a nie po prostu w całej klatce, więc super, bo myślałam, że tylko gdy były te koce, to one zapamiętały, ale jednak nie. Więc się bardzo cieszę, że właśnie zapamiętały miejsce. I właśnie te dwie miseczki, jedna jest na mokry pokarm, właśnie godzinkę lub dwie godzinki temu dałam papryczkę, a właśnie ta druga jest na suchy pokarm. Jakby ktoś jeszcze nie zobaczył, że jestem z tego kanału starego, to proszę, właśnie z tego. Tutaj, o. Więc możecie mi nie wierzyć, ale po prostu jestem z tego kanału starego, <laughs> jakby co. Więc po prostu zmieniłam telefon, tak jak mówiłam. I dlatego jestem na innym kanale. Też mówiłam, że nie odchodzę, tylko po prostu zmieniam telefon i chcę nagrywać na innym telefonie. I ogólnie to miał się pojawić film za jeszcze kilka dni, ale postanowiłam, że dzisiaj nagram. No i w sumie nagrywam. <laughs> Ogólnie nie wiem, ile ten filmik będzie miał minut, chociaż tak może 7, jakoś tak. Połowicznie 7 albo 8. Otworzę im klateczkę. Wiem, że nie będą wychodzić, bo się jeszcze boją, no ale niech mają otwartą klatkę. I ogólnie zawsze pamiętajcie, jak macie świnki, to nawet jak jest zimno, to możecie chociaż na chwilkę uchylić okno. Jakby wiadomo, jak pada deszcz, to nie, ale na przykład jak jest troszeczkę zimno, na przykład jest jakieś 10 stopni, to wiadomo, możecie sobie otworzyć okno. Nie trzeba po prostu wynosić klatki i wtedy się otwiera okno i się wietrzy. Nie, po prostu wietrzycie świnkom. Ja tak robię, ja właśnie dzisiaj otwarłam na chyba jakieś 30 minutek, bo świnki też potrzebują dotlenienia, żeby się dotlenić, bo wiadomo, jak nie mają otwartego troszeczkę okna, no to się nie dotleniają i bardziej więcej piją wody, bo chcą bardziej jakby Złagodzić ten połyk, żeby nie był taki suchy. I też powietrze, wiadomo. Ja zawsze otwieram chociaż na godzinkę, 30 minut. Wiadomo, jak będzie zima, to nie będę wcale otwierać. No chyba, że po prostu będę im wiała wiatrakiem. Takim, wiecie, z wachlak. No i po prostu tak będę im robić, żeby też się trochę dotleniły. Żeby też miały trochę po prostu tlenu w swojej klatce, żeby po prostu dobrze im się żyło i dobrze oddychało. I sobie właśnie teraz trochę posprzątamy. Explosion, <laughs> explosion. Weźmiemy tą maskotkę. O Boże, ale najgorsze w trocinach jest, że to się tak przylepia do tych maskotek. Jakby co, to one były prane, ale spokojnie, guziku. Pięknie. Jak widać chyba, że bardzo dużo jest tutaj trocinek. Ogólnie to też zaczęłam robić na szydełku, jakby już od 2 miesięcy, 3. I właśnie sobie dzisiaj byłam w Kiku i kupiłam parę, właśnie, kupiłam sobie 2 szydełka i kilka wełn. Dzisiaj nawet mogę Wam pokazać na tym filmiku. Jeśli nie zapomnę, oczywiście. No, troszeczkę posprzątałam. Ale dobra, mogę sobie Wam teraz pokazać. Poczekajcie. Zamknę tylko klatkę na chwilę. I tutaj na klatce Wam pokażę. No bo chyba inaczej Wam nie pokażę, no chyba, że na podłodze, ale tak będzie chyba najlepiej. Więc tak. To jest taka sztuczna watka, bo na przykład jak da się zwykłą watkę, to ta watka będzie cały czas miękka, cała mokra i do nic Wam się nie przyda. Taka żółta wełna, mięciutka. Taka fioletowa, jeszcze miększa. Kupiłam też takiej bardziej trochę innym, bo tutaj jest taki bardziej już nie miększy materiał. Też w Kiku. Za ile to było? Tutaj piszę 5 zł. Ogólnie za te wszystkie wełny, jakby jeszcze jedna, taka biała, ona jest bardzo mięciutka, najmilsza. Chciałam <laughs> powiedzieć, ale zapomniałam słowa.
Jakby co, to ja już też ją używałam po prostu i dlatego jej nie ma metki. I kupiłam takie trzy szydełka w sumie. Jedno jest takie chude, ogólnie trzy. Czekajcie, muszę zobaczyć. 3 cm i 5 mm. Tutaj nie wiem, czy będzie. O, złapało trochę. I tak wygląda. Do tych mniejszych wełenek kupiłam też takie bardzo duże szydełko, było chyba 8 cm i 0 mm. <laughs> Tak wygląda. I tutaj mam mniejsze, bo mam 7 cm i 0 mm. No tutaj wiecie, czym się różnią? Nie różni, troszeczkę bardzo się różnią tą gumą, bo jest tutaj troszeczkę większa, a najbardziej to się różnią tymi metalowymi główkami, bo no jest troszeczkę różnica. Ogólnie jeszcze na chwilę pomyślałam, jakby teraz myślę, że może będzie trwał ten filmik jakoś 11 minut, bo dawno się nie widzieliśmy w sumie. <laughs> No i tak one wyglądają w sumie. Te szydełka. O, czekajcie. Mniejszy, średni i największy. Mniejszy, większy i największy. O! I one właśnie tak wyglądają. Czekajcie, już Wam pokazuję. No takie fajne, wesolutkie kolorki. Tak by można powiedzieć. No to jest ten. O, ja Wam powiem, ile one kosztowały, wszystkie rzeczy. 7 zł za to. To też 7 zł, bo pamiętam. To kosztuje 12 zł, bo to jest taka fajna bardzo wełna od tej tutaj, o, 12 zł. I tutaj też żółta, chyba też 12 chociaż. Nie, ta 15, no mają inne ceny, wiadomo. Chociaż zobaczę, ile ta biała kosztowała, bo nie jestem dokładnie pewna, a chcę Wam podać prawdziwą cenę. A nie, przepraszam, 15 zł i ta najmniejsza to chyba 5. Tak jak pamiętam. Plyny 5 zł.
5 zł. No tak one wyglądają. Muszę sobie poukładać, więc poukładajcie razem ze mną. Tutaj jest trochę pomieszany vlog, trochę wieczorny, trochę ze świnkami, trochę taki wełniany, ale dobra. Więc zacznijmy pierw od tego koloru fioletowego. Jakby w kamerze wygląda, jakby był taki wyblakły, taki jaśniutki, a tutaj jest bardzo mocny w sumie na żywo. Teraz bialutki. Teraz, a w sumie, czekajcie, różowy, biały i żółty. I tutaj dam tą całą watę. O Boże, otwieramy się. No i to szydełko. No i zamknięte. Idę właśnie odnieść. Odniosłam, więc super. Ała. Au. Więc powoli będę kończyć. Pa, pa.